Zapraszam na podcast o historii Ignacego Soszyńskiego, przedsiębiorcy, który w XX wieku zakładał i był zmuszany do zamykania 7 swoich firm, który prowadził interesy zarówno w Polsce czy Francji, ale też i upalnej afrykańskiej Casablance oraz któremu wyliczono, że w okresie PRL zarabiał 50 tysięcy razy więcej od przeciętnego obywatela. Ignacy Soszyński przyszedł na świat we wsi Binkowo w Wielkopolsce w 1914 roku. Gdy miał 6 lat, rodzina przeprowadziła się do Poznania. Tam jego bracia, których miał aż 5, podjęli się pracy, która w całym późniejszym okresie zdefiniowała życie Ignacego. Trudzili się wytwarzaniem i sprzedażą wód kolońskich oraz perfum. Ignacy, najmłodszy spośród rodzeństwa, skupował butelki, mył je, po czym rozprowadzał nalane do nich wody i perfumy po sklepach. W zależności od źródeł, gdyż chodzi o rok 1938 lub 1939, podjął się losu przedsiębiorcy i założył w Poznaniu małą fabrykę produkującą perfumy o wdzięcznej nazwie Marsylianka. Niestety jego biznes, jak i wiele innych w owym okresie, nie przetrwał próby wojny i młody Soszyński, uciekając przed Niemcami, przeniósł się do okupowanej Warszawy. W czasie wojny sumiennie i rzetelnie podejmował próby rozwoju w kierunku swojej życiowej profesji, zakładając małe firemki i podejmując próby produkcji, stawiając czoła opresji hitlerowskiej. Swoją pierwszą fabrykę z prawdziwego zdarzenia otworzył po wojnie, w Łodzi. Tam też poznał swoją przyszłą żonę, Zofię Idzikowską. Sielanka jednak nie trwała długo. W okresie komuny władze PRL-owskie tępiły każdy przejaw przedsiębiorczości. Socjalizm, który zaostrzył politykę względem prywatnej inicjatywy, doprowadził do znacjonalizowania fabryki. Soszyński postanowił wrócić do Warszawy, gdzie w 1952 roku otworzył kolejną fabrykę, Warszawskie Zakłady Przemysłu Chemicznego. Mając 38 lat, miał już na liczniku kilka fabryk i biznesów, ale dopiero ten rokował poważniej. Zaczął produkować, a jakże, perfumy, ale też i gaśnice. Interes szedł całkiem nieźle i nic w tym dziwnego, zbyt znajdował bowiem każdy towar, gdyż w kraju brakowało właściwie wszystkiego. Ponadto czasy stalinizmu powodowały, że państwowe zakłady były niewydolne, a prywatne firmy całkowicie stłamszone. Okres rządów Bolesława Bieruta był czasem bezwzględnej represji i gnębienia wszelkich prywatnych inicjatyw.
Odwilż przyszła dopiero za Gomułki, który głosił zerwanie z okresem błędów i wypaczeń. Sytuacja poprawiła się o tyle, że prywatnym przedsiębiorcom zamiast kar więzienia groziły już tylko kary finansowe. Ignacy Soszyński, który z pasji swojego życia zrobił profesję najpierw kończąc zaoczne technikum chemiczne, został po ukończeniu Politechniki Łódzkiej inżynierem chemikiem. Soszyński wiedział, że mimo najszczerszych prób w PRL się nie rozwinie. W momencie, gdy otrzymał paszport i aprobację z Politechniki Łódzkiej wniosku o wyjazd za granicę, podjął decyzję o wyjeździe do kolebki przemysłu perfumiarskiego, czyli do Paryża. W stolicy Francji w jednym niewielkim pokoju otworzył manufakturę, w której wytwarzał perfumy, które nazwał Givori. Ignacy zdecydował się wysyłać je do Polski. Na modnych Polkach robiły one wrażenie. Kupując je szczyciły się, że mają perfumy made in France, choć nieważne, że robione przez Polaka. Ignacy kontynuował rozwój i zdobywanie wiedzy. Najpierw w Grasse, zagłębiu plantacji roślin, z których pozyskuje się olejki eteryczne do produkcji perfum, uczył się, jak komponować zapachy. Później zaczął naukę na Sorbonie w temacie kompozycji zapachowych i olejków eterycznych. Był już po 40, rozwijał się, kształcił i wtedy przyszła informacja, że Polska nie przedłuży mu paszportu. Czując, że biznesu nad Sekwaną na miarę swoich ambicji nie zrobi, zlikwidował firmę i popłynął w 1962 roku do Maroka, do Casablanki. Pracował jako inżynier w różnych firmach, które przy produkcji wykorzystywały olejki eteryczne, cały czas sumiennie odkładając pieniądze. W końcu, po kilku latach, założył spółkę Somapar, która wytwarzała kosmetyki na zlecenie innych firm. Zatrudniał kilkadziesiąt osób, podwyższając swoje dochody, jednak dopiero wkrótce miał być naprawdę bogaty. W Maroku Soszyński zadomowił się na dobre. Opanował oczywiście poza francuskim język arabski i tamazit, jeden z języków berberyjskich. Maroko było jego miejscem na ziemi. Należała do niego cała ulica w centrum Casablanki, obok słynnego hotelu Casablanca, najbardziej prestiżowego miejsca w mieście. Z biegiem czasu pojawiły się jednak przeciwności losu. W 1975 roku władca Maroka Hassan II uderzył boleśnie w zagraniczne firmy, nakazując, aby każda miała udziałowca Marokańczyka, do którego należałoby 51% przedsiębiorstwa.
Europejczycy zaczęli wyprzedawać swój majątek za bezcen. Ignacy jednak szybko dogadał się z zaprzyjaźnionym Marokańczykiem produkującym wyroby cukiernicze, który stał się jego wspólnikiem. Gdy sytuacja się ustabilizowała, podjął kolejne działania biznesowe. Od znajomego Francuza odkupił firmę Fragrance Floral, która produkowała olejki eteryczne dla takich klientów jak Shell, Total czy Texaco. Ignacy przejął własność i prawa do firmy za 20 tysięcy dolarów. Głównym atutem Soszyńskiego było to, że miał na miejscu własne magazyny z największymi w Afryce zapasami surowców potrzebnych do produkcji kompozycji zapachowych i olejków. Produkty te na szeroką skalę były wykorzystywane w przemyśle chemicznym, kosmetycznym i farmaceutycznym. Soszyński w Afryce przewagę uzyskał na tym, że kupiec zainteresowany kosmetykami mógł towar odebrać od razu. Biznes rozwijał się i zaczęło mu się wieść coraz lepiej i lepiej. Lata rozpasania za Gierka, życie na kredyt, drożejący pieniądz i rosnące oprocentowanie pożyczek doprowadziło do podjęcia przez władze socjalistyczne stanowczych działań. Pod koniec lat 70. pojawiła się w Polsce możliwość zakładania firm polonijnych. Wcześniej możliwe było jedynie prowadzenie prywatnych zakładów rzemieślniczych. Jednak kraj potrzebował dewiz na regulację swoich zobowiązań, wobec czego pozwolono na to, aby Polacy mieszkający za granicą otwierali firmy polonijne. Okazja plus rosnąca tęsknota za Polską spowodowały, że Ignacy Soszyński wrócił do kraju w celu założenia firmy polonijnej. Za cel objął swój rodzinny Poznań. Był rok 1978. Za sprawą Soszyńskiego powstała pierwsza w Poznaniu, a 12. w Polsce firma polonijna. Siedzibą firmy był Bazar Poznański, a firma nazywała się Interfragrances. Jednym z hitów sprzedażowych były szampony o nazwie Orta. W 1980 roku ogonek oczekujących pod sklepem na ich kupno miał co najmniej kilkadziesiąt metrów. Wszyscy klienci, korzystając z okazji, brali po dwie butelki, małą i dużą. Fabryka Soszyńskiego wytwarzała też kosmetyki i aromaty do ciast. Wobec niewydolnej państwowej produkcji wszystkie produkty zaopatrujące Polaków Soszyński sprzedawał na pniu. Brał udział w targach w Poznaniu, podpisywał kontrakty, zamówienia miał na cały rok do przodu. Ignacy zatrudniał 10 osób. Szybko jednak zorientował się, że do rozwoju potrzebne będą dodatkowe pary rąk. Problem stanowiły przepisy, gdyż choć nie było mowy o liczbie pracowników dla firmy polonijnej, w przepisach zaznaczono równocześnie, że firma taka może być mała lub średnia. Soszyński, nauczony doświadczeniem, wyczuwał, że może pozwolić sobie na góra 20 osób.
Postanowił zatem otworzyć kilka firm. Tak powstały Frutoroma, Oceanic, Herbaroma, Mazowsze czy Euro Benelux. Głównym produktem sprzedażowym były aromaty do ciast, koncentraty cytryny oraz kosmetyki. Obroty firmy w 5 lat pomiędzy rokiem 1980 a 1985 wzrosły ponad 50-krotnie, ze 122 milionów złotych w 1980 do 6,5 miliarda złotych w roku 1984. Aby działalność, która stale się rozszerzała ze względu na produkcję aromatów czy kosmetyków, utrzymać można było na wysokim poziomie, potrzebne były komponenty. A żeby je kupić, trzeba było mieć dewizy. Firmy Soszyńskiego sprzedawały więc za granicę jabłka, gruszki, maliny czy nawet meble, a za dewizy kupowały surowce. Sielanka nie trwała jednak w nieskończoność. Po raz kolejny socjalizm Soszyńskiemu dał o sobie znać. Na początku lat 80. rozpracowywał go kontrwywiad. W dokumentach określono go jako krezusa finansowego. Powodziło mu się na tyle dobrze, że dyrektorzy w państwowych firmach zwalniali się, aby tylko otrzymać posadę u Soszyńskiego. W zachodnich gazetach można było przeczytać, że firma Soszyńskiego to największe prywatne przedsiębiorstwo bloku wschodniego. Wówczas wychodzący tygodnik Wprost opublikował po raz pierwszy listę najbogatszych Polaków. Na pierwszym miejscu znalazł się właśnie Ignacy Soszyński. Mimo że prowadził sporej wielkości działalność filantropijną, między innymi łożył na renowację zabytków w Krakowie, to nie uchroniło go to przed trafieniem w wieku 70 lat do aresztu za spekulacje. Soszyński, wspierając produkcję państwowej fabryki kosmetyków Pollena Miraculum, która cierpiała na brak surowców, zapłacił jej 40 milionów złotych za produkcję kremów i emulsji, którą jej zlecił. Dobre chęci i plany rozwoju okazały się dla niego przekleństwem. Zarzucono mu, że wykorzystuje państwową fabrykę do produkcji dla prywatnego przedsiębiorstwa. Stał się wrogiem systemu socjalistycznego. Sprawa była o tyle absurdalna, że tylko w ten sposób Pollena mogła znów cokolwiek produkować, a sam jej dyrektor zeznał, że to ministerstwo nakazało mu nawiązać współpracę z firmą polonijną. Sprawa otarła się o organy sądownicze. Finalnie Naczelny Sąd Administracyjny zabrał Soszyńskiemu koncesję na produkcję kosmetyków. Z aresztu wyszedł zawiedziony i podłamany tym, jak potraktował go własny kraj. W 1985 roku wyjechał do Niemiec, gdzie 2 lata później, jako niespełna 73-latek umarł, dręczony planami o jeszcze jednym powrocie do ojczyzny.